Witamy w kolejnym tutorialu dotyczącym tworzenia wypadkowej. Jak już wspomniano w poprzednim filmie, drugie rozwiązanie to metoda analityczna. Ssanie wiatru F jeden na dachu można podzielić na składową poziomą F jeden H i składową pionową F jeden V. Rysunek pokazuje kąt nachylenia dachu czterdzieści pięć stopni. Siła F jeden jest prostopadła do dachu. Z tego powodu nachylenie siły również wynosi czterdzieści pięć stopni. Iloczyn F jeden i sinusa czterdzieści pięć stopni skutkuje powstaniem siły pionowej. F jeden H jest równe F jeden razy kosinus czterdzieści pięć stopni. Siła F dwa biegnie całkowicie w poziomie z pionową składową równą zero. Mając w układzie wszystkie siły pionowe i poziome, możemy przejść do sumy wszystkich obciążeń pionowych i poziomych. Jeżeli zdefiniujemy dodatni kierunek w górę, wartość R V, wypadkowa pionowa, wynosi zero przecinek siedemdziesiąt jeden kilonewtona. W przypadku P R, wypadkowej poziomej, kierunek dodatni jest skierowany w prawo i używamy wtedy F jeden H i F dwa. Wynik to jeden przecinek siedemdziesiąt jeden kilonewtona. Po obliczeniu sumy sił pionowych i poziomych, narysujmy je poniżej i przyjrzyjmy się powstałej geometrii. R V jest skierowana w górę, a R H w prawo, ponieważ obie wartości są dodatnie. Rysunek pokazuje, że jest to trójkąt prostokątny. Z tego powodu wypadkowa jest określana za pomocą twierdzenia Pitagorasa. Wypadkową jest przeciwprostokątna trójkąta, która jest równa pierwiastkowi kwadratowemu z R V do kwadratu plus R H do kwadratu. Powstaje wartość jeden przecinek osiemdziesiąt pięć kilonewtona, podobnie jak w przypadku metody graficznej.
Wypadkowy kąt od poziomu jest określany na podstawie arcus tangensa długości przeciwległego boku podzielonego przez długość sąsiedniego boku. Powstaje wartość dwadzieścia dwa przecinek pięć stopnia. Film pokazał, jak utworzyć wypadkową metodą analityczną. W następnym filmie sprawdzimy obie metody na tym samym przykładzie w programie R F E M.